I teraz w lewo będzie.
Ale potem my będziemy tańczyć w lewo, w lewo, w lewo.
I machamy. I znowu prawa nóżka.
No a teraz my będziemy tańczyć w prawo.
I w prawo.
Prawo, prawo.
Machamy.
Ale potem my będziemy tańczyć w lewo. W lewo, w lewo.
Machamy.
Do przodu, do przodu. I hop, i hop, do tyłu, do tyłu.
Takie rytmiczne, nie? Pasuje, nie?
Do przodu, do przodu. I hop, i hop, do tyłu, do tyłu. I hop.
I teraz my. Machamy. W lewo. I w lewo.
Śpiewamy Krakowiaczek jeden i poruszamy się krokiem takim, no możemy dostawnym, tak? I później, jak już kończymy, to robimy, czyli takie tak wyczucie rytmu, nie? Żebyśmy tutaj złapali. Dobrze.
Krakowiaczek jeden miał koników siedem, pojechał na wojnę, został mu się jeden.
W drugą stronę.
7 lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała.
I to teraz my się zawijamy w szarfę, no tu na brzuszku. Tak. O, i dziękuję, i wracamy. No, czyli znowu się dzieci ruszyły, uśmiechnęły, fajnie skojarzyły, że mąka jest biała, nie? Czyli też takie fajne. Do upieczenia chleba potrzebujemy jak?
Żółtych jajek.
Żółtych jajek. No i proszę bardzo, bardzo dobrze. O, i super, i wracamy.
Zielonego zakalca. Zielonej blachy.
Zielonych miseczek, może tak, do upieczenia mąki, upieczenia chleba potrzebujemy 8 przypraw. Czyli też ta koncentracja, nie? Musimy słuchać cały czas, cały czas, nie?
Kwadratowej blachy.
O, właśnie chciałam powiedzieć, że tak, i chlebek musimy włożyć do kwadratowej blachy.
Też i z śmiechu. I na swoje miejsce. Biały. Czerwony. Super. I widać, że dzieci znają kolory. Dzieci znają kolory. Super. Zmieniam kategorię. Figury. Teraz biegną serca.
Kuku, kuku.
5. Właśnie jest ta koncentracja, nie? Dzieci muszą, no musi te dziecko też, ale te też tu słuchają.
Ale jak prawdziwa kukułka.
Bo jak prawdziwa kukułka, no. Także też jest to fajna zabawa i też fajnie, fajnie dzieciom się podoba.